Witam Was, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Moi drodzy, nas nauczono, że życie wieczne to jest długość życia ludzkiego, nie wiem, w czasie, prawda? Czyli większość z ludzi wierzących oczekuje tak zwanego życia po życiu w nieskończoność i to się nazywa życie wieczne. Więc, moi drodzy, ja chcę wam powiedzieć, że życie wieczne, słowo żywota wiecznego to jest osoba Pana Jezusa Chrystusa. Więc gdy Go przyjęliśmy przez wiarę naszych serc jako Boży dar do naszego ducha, kiedy zostaliśmy na poziomie ducha ludzkiego złączeni z Nim, to, moi drodzy, życie wieczne w nas zamieszkało. Życie wieczne jest życiem Słowa. To Słowo, ta osoba Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, Syna Człowieczego w nas jest życiem wiecznym. Poznanie Jezusa Chrystusa jest życiem wiecznym. Jest to poznanie życia wiecznego, jest to doświadczanie życia wiecznego. Jest to przemiana człowieka już tu na ziemi poprzez Ducha Świętego na podobieństwo życia wiecznego, na podobieństwo Chrystusa Jezusa. Więc, moi drodzy, życie wieczne to osoba. Rozważmy to w swoim sercu, ponieważ tą osobą jest Jezus jako droga, prawda, życie, siła, moc i mądrość, nawet nasza wiara i wiele, wiele innych rzeczy.